I wygląda na dziecioka, ale boka osiemnacha będzie podawana lacha. Bo jest klimat i wypita, obiera chuj jak pana ćwita. Jest zapita na mój pal, najpierw ruchanie, później zwal. Masz ten dar, kurwiszonie, brałbym cię nawet na słonie w stajni. U wujka Władka pruje się jak kumpla matka. Sam czyż kurwa jak jebnięta, musi się nawet pięta. Od niej pana jak królewna, na takich tam serce z drewna. Jest niepewna, chce ssać, ja pierdolę kurwa mać. I teraz weź całych sił. Raz, dwa, trzy i... Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie. Jak faza po sobocie zejdzie szósty dzień tygodnia. DJ napierdala, nosy ujebane. Bo dla ciebie chuj się liczy, twoi biczy ja tobie. Otwiera się jak stary drzep, masz kozaki z jem. Jesteś kurwa na imprezie, więc ruchaj ile wlezie. I nie pierdol niepotrzebnie, bo mu chuj w mordę ci jebnie. I zobaczysz cztery węże, do barmana już się prężę, bo mi więcej nie chce lać. Mówi wypierdalaj spać, taki chuj robię chuj. Jestem kurwa biały ludzie wica, chyba analna, pruje się jak Ewa Farna. Jak sarna popierdalasz po kątach, opierdalasz gały kurwa delikwento. Jesteś suką pierdolniętą, wcześniej masz na konsoli, DJ też się wypierdoli. Łapę w górę, nogi szeroko. I teraz wy kochani, szóste. Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie. Jak faza po sobocie zejdzie szósty dzień tygodnia. Teraz wy. Szósty dzień tygodnia.
Ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie. Jak faza po sobocie zejdzie.
Jesteście niesamowici, mordeczki. Jest ogień, słyszę. Słuchajcie.